Wietnam od dawna planowaliśmy odwiedzić w ramach samodzielnie zorganizowanej podróży. Pierwotny plan zakładał przejazd z północy na południe. Gdy jednak zaczęliśmy zbierać informacje, w tym o geografii, pogodzie i odległościach dzielących różne miejsca, doszliśmy do wniosku, że zwiedzanie tak różnorodnego klimatycznie kraju w dwa tygodnie jest bez sensu. Przykład. Aby dojechać z położonego na północy kraju Ha Giang do portu Ha Tien w południowej części kraju, trzeba pokonać prawie dwa tysiące trzysta kilometrów. Miejsc wartych zobaczenia w Wietnamie jest multum, dlatego z góry odrzuciliśmy objazdowy plan wycieczki. Malownicze plenery, piaszczyste plaże, kolorowe świątynie i tętniące życiem miasta to miejsca charakterystyczne dla państw Azji Południowo-Wschodniej, które od lat eksplorujemy kawałkami, delektując się każdym nowo odkrytym widokiem. Tak samo postanowiliśmy zwiedzić Wietnam etapami. Ponieważ podróż zaplanowaliśmy na początek maja, była to idealna pora, aby odwiedzić południową część kraju. Jest to ostatni miesiąc tuż przed porą deszczową, gdy kończy się sezon i turystów już jest dużo mniej. Dlatego plaże i inne ciekawe miejsca mieliśmy na wyłączność. Zachęcamy do podróży, bo Wietnam to miejsce wyjątkowo urocze, z niezwykle przyjaźnie nastawionymi ludźmi. W zasadzie nie możemy powiedzieć niczego negatywnego po zetknięciu się z lokalną kulturą. Zanim jednak się tam wybierzecie, sprawdźcie, co trzeba wiedzieć o tym kraju przed wyjazdem. Obywateli Polski obowiązuje płatna wiza, którą można wykupić przez internet. Proces trwa do kilku dni. Od daty wydania ważna jest miesiąc, podczas którego musimy wlecieć do Wietnamu. Dopiero na miejscu otrzymujemy właściwą wizę. We wniosku wizowym podajecie port przybycia oraz wyjazdu, czyli miejsca, w których rozpocznie się i zakończy nasza przygoda z Wietnamem. Od szesnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w ofercie dostępne są również wizy ważne przez dziewięćdziesiąt dni z opcją wielokrotnego wjazdu. O tym przeczytacie na naszym portalu. Link w opisie do filmu.
Walutą Wietnamu jest dong. Już po wymianie około trzystu pięćdziesięciu złotych zostaniecie milionerami. Warto zawsze sprawdzić pieniądze przy wydawaniu i odbieraniu od kasjera. Niektóre banknoty są do siebie dość podobne. Co prawda dziesięć tysięcy i sto tysięcy różnią się wielkością, ale oba są zielone i nieraz się pomyliliśmy przy płaceniu. Dongi można bez problemu wypłacać z bankomatów kartą Revolut. Więcej info o finansach na naszym portalu. Na targach powszechnie stosuje się metodę negocjacji ceny. Są to jednak miejsca typowo turystyczne, gdzie ceny znacznie są zawyżone i naszym zdaniem po prostu nie warto. Zwiedzanie Wietnamu najlepiej rozpocząć od zapoznania się z życiem wielkich miast, aby uniknąć rozczarowania podczas powrotu z prowincji. Ten szok najlepiej przeżyć na początku. Wiedząc, co nas czeka w Sajgonie, jeszcze bardziej doceniliśmy czas spędzony w dżungli. Najdziwniejszą rzeczą, jaką widzieliśmy w Sajgonie, był ruch na drodze. Niezależnie od pory dnia ulicami przelewa się potok pojazdów, z czego zdecydowaną większość stanowią skutery. Kierowcy ciągle trąbią, ale nie po to, aby kogoś przegonić, tylko dać znać innym, że są w okolicy. To popularny w tym rejonie świata styl poruszania się po drodze. Jeśli planujecie podróże po mieście, zdecydujcie się na Graba, azjatyckiego odpowiednika Ubera. Dzięki temu, choć na chwilę, odpoczniecie w klimatyzowanej przestrzeni. W dużych miastach sprawnie działa komunikacja miejska, na przykład w Sajgonie. Do wyznaczenia tras jest nawet specjalna aplikacja. Jeśli planujecie przemieszczać się po Wietnamie, sprawdźcie najpierw samoloty. Tego wąskiego i długiego na tysiąc sześćset pięćdziesiąt kilometrów kraju nie oplata gęsta siatka autostrad czy kolei dużych prędkości. Samolotem będzie o wiele szybciej, a najprawdopodobniej i taniej. W obcym kraju polecamy zaopatrzyć się w dostęp do internetu. Możecie to zrobić już na lotnisku za około pięćdziesiąt złotych. Niewielki wydatek, a otwiera dostęp między innymi do tłumacza czy zamawiania Graba. Nie trzeba znać języka, sprzedawca skonfiguruje telefon za was. Równie ważny jest dostęp do prądu, dlatego musicie wiedzieć, że gniazdka w większości obiektów są uniwersalne. Dzięki temu bez problemu będziecie mogli podpiąć wszystkie urządzenia. Warto jednak zabrać przejściówkę typu G. Może się przydać na lotniskach podczas transferów w innych krajach. Wietnamczycy nie uczą się języków obcych na szeroką skalę, dlatego nie należy oczekiwać, że z każdym się dogadacie. Barmani, kelnerzy czy hotelarze najpewniej będą znać angielski. Jeśli nie, to warto zainstalować w smartfonie translator. Wiele razy pomógł nam dopiąć transakcję lub zamówić jedzenie na prowincji.
Zaraz wrócimy do filmu, ale najpierw zaobserwuj nasz kanał, daj łapkę w górę i zostaw komentarz pod filmem. W ten sposób pomożesz nam dotrzeć z nim do szerszej widowni. Dziękujemy. Nie spodziewajcie się, że wszędzie będą sklepy typu seven eleven czy Circle K. Google Maps pokazuje na mapie lokale gastronomiczne oraz sklepy, ale w rzeczywistości będą one się znacznie różnić od europejskiego wyobrażenia. Na prowincji zwykle królują tak zwane sklepy lub restauracje garażowe, do tego zwykle nieklimatyzowane. Wyjątkiem będą kawiarnie. Nawet na wsi spotkaliśmy lokale z klimatyzacją utrzymane w typowo europejskim stylu. Kawiarnie będą również miejscem, gdzie znajdziecie Wi-Fi. Jak to wyjaśnić? Wietnam jest drugim co do wielkości producentem kawy na świecie, dlatego kult tego produktu jest na porządku dziennym. Jedzenie w Wietnamie jest tanie nawet w ekskluzywnych restauracjach. Kuchnia jest całkiem dobrze dopasowana do naszych podniebień, a potrawy najczęściej przygotowywane tuż przed podaniem. Zalecamy spróbować, ale pamiętajcie o umiarze. Choć ludzie często nie znają angielskiego, to na pewno zauważycie, że są niezwykle przyjaźnie nastawieni do turystów. Dlatego jeśli czegoś nie wiecie, warto zapytać przypadkowych przechodniów. Nie jesteśmy zwolennikami jazdy skuterami w dużych azjatyckich metropoliach, ale jeśli pojedziecie na prowincję, koniecznie wypożyczcie taki pojazd. Są one tanie w użytkowaniu i do tego wyposażone w automatyczną skrzynię, więc zasadniczo nie musicie się na tym znać. W wypożyczalni poinstruują, co robić i to w sumie wszystko. Ważne, by zawsze jeździć w kasku. Zanim zaparkujecie motor, zorientujcie się, czy parking nie jest płatny. W miastach to popularna praktyka. Parkingi dla motorów znajdują się dosłownie wszędzie, czasem nawet w kamienicach czy restauracjach. Dlatego nie zdziwcie się, jak zobaczycie w restauracji rząd skuterów. Chcecie zobaczyć prowincję z bliska? Nie zalecamy kupować wycieczek w dużych miastach, ponieważ odległości między punktem A a punktem B są znaczne. Będziecie jechać kilka godzin, a zwiedzać może z godzinkę. Zamiast tego polecamy znaleźć uroczy hotel w okolicy, którą chcecie eksplorować i tam zapytać właściciela o wycieczki. W Wietnamie to standardowa praktyka. Każdy ośrodek organizuje wycieczki, a jeśli nie, to zna kogoś, kto organizuje. Polecamy. Będzie dużo taniej i bez pośpiechu. Szukając hoteli, nie decydujcie się na najtańsze. Szukanie noclegów zacznijcie od hoteli cztero- i pięciogwiazdkowych, gdzie codziennie dostaniecie nowe kapcie czy szczoteczki do zębów razem z pastą. Jeśli chcecie uzupełnić apteczkę, zróbcie to w Wietnamie. Apteki czasem znajdują się w barakach, ale zapewniamy, że pracujący tam farmaceuci doskonale Was zrozumieją, nawet bez znajomości angielskiego. Wystarczy podać nazwy leków. Kraj jest tak długi, że w zależności od regionu warunki pogodowe mogą się różnić, dlatego warto wcześniej sprawdzić pogodę w rejonie, który jedziecie odwiedzić.
Zadbajcie o to, aby nie trafić na porę deszczową, bo w Wietnamie zdarzają się powodzie. Północ kraju najlepiej odwiedzić wiosną i jesienią, a omijać w trakcie trwania naszej zimy, bo tam też jest mokro i zimno. Pora deszczowa w Wietnamie Środkowym trwa od września do stycznia, dlatego środek kraju najlepiej odwiedzić w pierwszej połowie roku. Południe polecamy odwiedzić pomiędzy grudniem a majem, gdy u nas zima. Pora deszczowa rozpoczyna się od końca maja i trwa do października. Zasubskrybuj kanał, włącz dzwonek, aby nie przegapić żadnego nowego filmu. Do zobaczenia. W następnym odcinku zabieramy Was na prowincję, gdzie ulokujemy się na kilka dni w przytulnej willi. Będziemy jeździć po okolicy rowerami, jednym słowem zwiedzać i odpoczywać. Zapraszamy. Spodobała Ci się relacja z tego kraju? Obejrzyj i polub wszystkie odcinki serii na naszym kanale YouTube.